Yo, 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 WTH, yo, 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 Rąbin, yo, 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 WTH. Pozdrowienia i nadzieja dla kolesi za kratami i rozsądek dla tych, co non stopa przed blokami, życiem szarym zmarnowani. Hardcore! WTH Enklawa, rym to nie tylko zabawa, dumą i honorem nie napawa reprezentowanie hardcore rap muzyki podziemia.pl. I nieważna tu jest sława i nieważne tu są brawa, wrzawa wśród publiki jak najbardziej jest skazana. Od południa aż do rana hardcore muza będzie grana, wszyscy wilcy sprytni, nie tylko numer wytnij. A przekonasz się niebawem, co to znaczy spotkać oko w oko WTH Enklawę. Oko w oko WTH Enklawę. Zaraz się dowiesz, co mi bodziec szczerości powie. Systemowy wirus twojej sekcji myślowej. Na atak zupełnie niegotowej sieci schyłku tysiąclecia poeci. WTH wierszokleci. Gdy leżysz na glebie, twoja własna liryka przyjdzie ci w potrzebie. Przypomnij o tym, że nie ma czasu na rozpaczanie. Planów opracowywanie, szybkie realizowanie tekstów, pisanie, nagrywanie, dema wydawanie, na koncertach reprezentowanie. Prawie zawsze w nieważkości stanie. Ja talentu nie marnuję, wiem, czego Bóg ode mnie oczekuje. Zainwestował we mnie, uzbroił życie, mnie trenuje. Za każdym razem jak broń ładuję lirycznymi pociskami, ostry przekaz maczetami. Wycinam stojące mi na drodze przeciwności. Miejskiej dżungli szarej jak wilk codzienności. WTH Pluton, baza Rąbin, sekcja Inowrocław. Niezależny hip-hop zbudowany od podstaw. Zaćmienie księżyca na Jowiszu, o tym nigdzie nie piszą. Wycia wilków nie słyszą ludzie zakłamani. Teraz leci rap, muzyka dla prawdziwych ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi. To wyłącznie dla nich. Przekaz prosto z bloków, Rąbin 2001 roku, swoje tutaj robię WTH. Hardcore rap, muzyka, ciężki klimat, takie życie jeszcze mam nadzieję. Choć widzę, co się dzieje, świat marnieje, nad tym boleję. Co znaczy być profesjonalnym MC? Rap to dziedzina, którą trudnie swoje ręce. Powiedz im Rezo, czy głupa nie kręcę.
Nie, bo w twojej jak i mojej głowie dobrych rymów coraz więcej.
Coraz więcej przemyślanych słów, coraz więcej doświadczonych przekazów, coraz więcej zajebistych pomysłów, coraz więcej dobrych projektów, coraz więcej wystrzeżonych kłów, prawdą kąsam ciebie znów. Chodzi tu o liryczne, doświadczone przekazy ulicznych słów. Mało kto myślący przykuwa uwagę do praktyki na ulicy. PMS Lupus, ja to robię teraz, widzisz me wyniki. WTH, enklawy, rymo, granatniki, nie podskakuj do techniki, skurwysynu, rosa, pychu, zak, Hades, jebać WTH, prowokujesz nas do dymu, nie wywołuj rękoczynu, nie wywołuj wilka z lasu, tyle już kutasów próbowało, ilu skapitulowało, jak się prowokowało, to się dostawało, honor razem w parze z chwałą, później się wydoroślało, przemyślało i debili Zaćmienie księżyca na Jowiszu, o tym nigdzie nie piszą wyciawików, nie słyszą ludzie zakłamani. Teraz leci rap, muzyka dla prawdziwych ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi. To włącznie dla nich. Nie odbiegając od tematu, wywołuję czarno-białe zdjęcie z aparatu doświadczenia życiowego w głowie klisza. Świat się zmienia, obserwuję, zapisuję, w miarę możliwości się dostosowuję. Lub próbuję wlać zasady w własną formę, tworząc przy tym własną normę, nie zapominając o kompanach, wspólnych nadziejach i planach. Klika zgrana, zorganizowana, nie da się omamić, to nie banał. Spróbuj zdementować, zawetować przekaz, fakty, akty, prawdy zatuszować. Nie rób tego za plecami, oko w oko podziel się tym z nami. Nie uciekniesz przed skutkami, następstwami, kłopotami, problemami. Rozszarpuję wilsy lirycznymi kłami, zaznaczając przy tym przekaz. Czterema pazurami, czterema pazurami. Nie uda ci się zatamować rany zadanej przez nieubłagany styl, zbyt rzetelnie kreowany, by był przegrany przez byle kogo skopany. Karty doświadczenia w księgi prawdy w moim mózgu sumowane. Do prawdy niedaleka droga jest, musisz znaleźć ją, to życiowy test. Do prawdy niedaleka droga jest, otwórz właściwe drzwi, to życiowy test. Hardkorowy fest, na faktach oparty tekst, zawsze w dobrej wierze gest. Produkt czary rap muzyki to jest PMS Lupus. Kształtuję swoje zwoje, nigdy nie popadam w paranoję, bo na nogach twardo stoję. Krytyczny umysł, decyzję prawidłową podejmuję, sytuację syntezuję i analizuję, plan działania opracowywuję, organ wykonawczy wykonuje go. Jeden jest gotowy, zostało trochę czasu, może opracuję nowy, może lepszy padnie mi do głowy, bardziej opłacalny to życiowo obejmuje. Na doświadczeniu czynnym osobowość swą kształtuję, dzięki temu styl postępowania swój kreuję, choć nie zawsze się udaje, tu się nie poddaję.
Jestem łucznikiem, strzały mym przekazem i zarazem znakiem ognia, typem sangwinika, choleryka, ogień. Mam posłanierstwo być niszczycielem wszelkiego sofizmatu i odkrywcą i objawicielem prawdy, gdyż jest światłem, rozprasza ciemności, odkrywając wszelką istotność.
To dla wszystkich, co mnie znają, szczerze piątkę przybijają. Dla tych, co kumają albo zaczynają. To dla wszystkich ekip, które się wspierają, znają się na rzeczy. Przekaz podprogowy nikt nie potwierdzi ani nie zaprzeczy, bo nie widać tego testu. PMS Lupus bez odbioru, koniec tekstu. Zaćmienie księżyca na Jowiszu, o tym nigdzie nie piszą wyciawików, nie słyszą ludzie zakłamani. Teraz leci rap, muzyka dla prawdziwych ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi. To włącznie dla nich. Zaćmienie księżyca na Jowiszu, o tym nigdzie nie piszą wyciawików, nie słyszą ludzie zakłamani. Teraz leci rap, muzyka dla prawdziwych ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi. To włącznie dla nich.